Ale Rymanów to nie tylko uzdrowisko, to nie tylko miejsce, gdzie się leczymy. To też miejsce, gdzie robimy wszystko, żeby się nie leczyć. Czyli profilaktyka, czyli uprawianie sportów, czyli sporty zimowe, proszę. To jest tak, że w Warszawie trzeba ruszyć ulicą Krakowską właściwie, bo można by powiedzieć Puławską, ale nie, Krakowską. Ulicą Krakowską wyjeżdżamy z Warszawy, dojeżdżamy do Rymanowa. A z Rymanowa dojeżdżamy do Puław Górnych. A przy Puławach Górnych, a w Puławach Górnych, bo to jest gmina uzdrowiskowa Rymanów, Puławy Górne w gminie leżą i w Puławach Górnych jest stok Kiczera, wszystko dobrze mówię.
Tak.
A na stoku Kiczera odbywa się akcja Narty Dzieciom.
Narty dzieciom.
Wyjątkowa akcja, bo pomysłodawca tej akcji wymyślił sobie tak. Zamiast palić papierosy, odkładamy codziennie kilkanaście złotych do puszki i jeżeli rodzice odkładają, to ponad 20 złotych odłożą i wtedy co tydzień mogą na przykład na weekend z dziećmi przyjechać i zafundować im narty.
Przyjechać z dziećmi.
Wystarczy tyle?
Ja myślę, wystarczy mniej. Bo teraz tak, panie Jarosławie, to nas kosztuje ucznia 28 zł.
O, masz.
Cały dzień, opiekun, posiłek, sprzęt, a do tego jeszcze ten opiekun się zajmuje nimi cały czas.
Aha.
Czyli ja mówię, produkcja przyjaźni, dlatego że ludzie czego najbardziej potrzebują? Uwagi drugiego człowieka.
No.
Czyli my staramy się tym uczniom dać odczuć, że oni są unikalni i najważniejsi na świecie. I każdy opiekun wie o tym. Zresztą to jest jego przyszła praca, że on musi dać im to odczuć.
Aha.
Jeżeli ten opiekun naprawdę się stara, to na koniec dnia, czyli o godzinie 14, wszyscy będą jeździć. W tamtym roku było 4000 uczniów, wszyscy się nauczyli. Wszyscy.
A w tym roku ile planujecie?
8000.
Dobra, teraz rozstawiamy się wszyscy w rozsypce, odsuwamy się od nart. No, rozsypka z życiem, dzieciaki.
Gdzie pan Leniart?
Każdy tak, żeby miał miejsce dookoła siebie. No, próbujemy.
No a pan to co?
Raz, druga. Obszerny obrot. Dobra. Stoimy na pełnym hop. Biegniemy, biegniemy na maksa! No, jak przybiegnie, to tak, dobra.
A te armaty pracują nie jedna, jedna, dwie.
No, 5 pracuje plus lance, tak, plus lance jeszcze.
To jest spory. 5 armat.
Tutaj tych lanc jest 20 ponad.
Aha. To ile metrów ma ten stok?
Stok ma około w sumie 5 km zjazdów, aż różnych, ale tak naprawdę to jest tak.
5. Wow.
Główna trasa, kilometr, troszkę więcej, z góry Kiczera, jej stokiem wschodnim, później północnym.
Aha. No.
Druga trasa, która jest pod koleją krzesełkową, ona ma 900 metrów, to jest taka dość trudna trasa, powiedzmy. Tam też jest ścianka na niej, tak falami teren opada.
Aha. No, no.
Świetna trasa. Trasa tak zwana okrężna, czyli otacza górę Kiczerę od południowego wschodu i później dopiero schodzi na stok północny.
No, no.
To jest jakieś 1300-1400 metrów. Oprócz tego mamy właśnie osobną zupełnie od tych głównych tras, mamy tak z boku usadowione trasy dla początkujących, czyli tak zwany pimpek albo baby lift, taki zaczepowy wyciąg, dzieci wolą, bo się może puścić zawsze.
Aha. No, no.
To jest tam. I jeszcze dalej mamy jeszcze jeden osobny wyciąg 400-metrowy, taki talerzykowy. Całkiem z boku.
No i kto by pomyślał? Koło Rymanowa, Góra Kiczera.
No właśnie.
O, proszę. No i tu jest raj dla narciarzy, wystarczy wejść. Nie. A nie, nart nie wziąłem. <laughs>